Znajdujemy się w obiekcie trzy tysiące jeden, jest to Muzeum Zimnej Wojny, wystawa zewnętrzna Muzeum Oręża Polskiego w Kołobrzegu. Znajdujemy się w obiekcie ściśle tajnym, wybudowanym od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego w zamierzeniu Wisła. Zanim powstało muzeum, był to obiekt trzy tysiące jeden, czyli magazyn głowic nuklearnych zarządzany przez Związek Radziecki. Żaden Polak tutaj nie miał wstępu. Dopiero od dwa tysiące piątego roku Wojsko Polskie oddało te tereny do użytkowania cywilnego. Jest to jedyny obiekt zachowany w dziewięćdziesięciu jeden procentach stanu oryginalnego. Związek Radziecki miał zbyt daleki dystans do pokonania na granice zachodnie, dlatego postanowiono wybudować takie magazyny blisko granic zachodnich. Tak powstały właśnie obiekty zamierzenia trzy tysiące. Muzeum Zimnej Wojny otwarte jest w każdą niedzielę przez cały rok. Dodatkowo grupy zorganizowane umawiane są indywidualnie.